Dzień dobry, RetroNerd znowu nadaje. Jest 18 listopada 2023 i znajdujemy się na targach Hobby w Poznaniu. Może uda mi się ten materiał zmontować wtedy, jeżeli ktoś go obejrzy jeszcze dzisiaj wieczorem na przykład, czyli 18, to jeszcze 19, czyli w niedzielę jeszcze też można przyjść na targi Hobby, a jeśli nie chcieliście przyjść, albo na przykład nie chcieliście kupować biletu, czyli wydawać na niego pieniędzy, albo nie mieliście czasu, lub z innych powodów, na przykład nie jesteście w Poznaniu, albo no powodów może być wiele, to będzie teraz taka mini relacja z targów Hobby. Na relację z targów Hobby z zeszłego roku zapraszam gdzieś tam tutaj na kanale ona jest. A teraz zapraszam na relację z targów Hobby 2023.
Są jeszcze samoloty. Polecam. Nowością w tym roku, chyba że nie zauważyłem tego w zeszłym roku, są wystawy ptaków pozamykanych w klatkach, takich zagranicznych ptaków kolorowych. Właściwie to sam nie wiem, co o tym myśleć. Nie ma żadnej imprezy nerdowskiej bez przebierańców, znaczy osób cosplayowych Star Wars. Bo Gwiezdne Wojny są prawie tak nerdowskie jak Star Trek. Polecam. Wiodącymi tematami tych targów, targów Hobby 2023, podobnie zresztą jak w latach ubiegłych, jest przede wszystkim modelarstwo kolejkowe, modele budowane samodzielnie z klocków Lego lub też w mniejszych ilościach, być może z klocków, nazwijmy to, kompatybilnych, modele zdalnie sterowane, gry planszowe i tym podobne rzeczy, które normalnie nazywalibyśmy zabawkami, ale ze względu na ich dość wysokie ceny raczej nazywamy po prostu przedmiotami kolekcjonerskimi lub po prostu realizacją swojej pasji, bo pasja właśnie pozwala nam uzasadnić wysokie wydatki na robienie sobie, jakby nie patrzeć, po prostu przyjemności. Także polecam. Trzeba coś w życiu ciekawego robić, zamiast na przykład przesiadywać pod budką z piwem przysłowiową. Polecam mieć pasję, bezpieczną pasję. Hashtag bezpieczna pasja. No to dajcie suba i tak dalej, tam te dzwoneczki, to wszystko, co jest potrzebne dla rozwoju kanału oczywiście.